Masaż płytką Gua Sha to idealny sposób, aby zredukować zmarszczki mimiczne twarzy. Spowodowane są one nadmierną pracą naszych mięśni mimicznych, czyli kolokwialnie mówiąc naprężaniem ich, napinaniem ich w nienaturalny sposób, czyli przez robienie min. Najczęściej powstają w okolicach oczu, czoła i ust. Pokażę Wam, jak za pomocą płytki Gua Sha zredukować napięcia mięśniowe twarzy, a co za tym idzie, zniwelować zmarszczki mimiczne twarzy. Zanim zaczniemy masaż płytką Gua Sha, zawsze, absolutnie zawsze, przed każdym automasażem należy udrożnić węzły chłonne. To spowoduje, że nasza limfa zacznie płynąć, pozbędziemy się toksyn, obrzęków i zastojów limfatycznych. Masaż płytką Gua Sha zaczynamy oczywiście od naolejkowania stref, w których będziemy masować. Wykonujemy ten masaż zawsze na poślizgu. Nie możemy mieć tutaj suchej buzi, ponieważ skóra będzie się nam wtedy ciągnąć. Więc ja tutaj sobie nabrałam już olejku na twarz i mogę Oli go rozprowadzić. Fajne jest to w masażu płytką Gua Sha, że nie musimy wykonywać go zawsze w całości. Nie musimy wykonywać twarzy, szyi, dekoltu naraz. Możemy skupić się na newralgicznych miejscach, czyli takich, które są dla nas problematyczne. Przechodzę teraz do mięśnia okrężnego oka. Mięsień okrężny oka, analogicznie jak mięsień okrężny ust, musimy go z każdej strony potraktować. Ja sobie zwykle zaczynam od dolnej części. Tutaj będziemy pracować też na obrzęki pod oczami, na worki pod oczami, dlatego że ten masaż jest również drenujący. Osoby, które mają problemy z okolicą oka, właśnie z obrzękami, to Wam polecam, proponuję włożyć kamień Gua Sha jeszcze do lodówki na jakiś czas i na przykład rano wykonać sobie sam ten masaż pod oczami czy w okolicy oka. Zobaczycie, jak bardzo szybko pozbędziecie się worków pod oczami. I jak należy wykonać ten masaż? Tutaj musimy sobie paluszkiem przytrzymać wewnętrzną część oka, po to, żeby nie rozciągać skóry pod oczami. Skóra pod oczami jest bardzo delikatna, bardzo wrażliwa. Ona niestety nie ma lipidów w sobie, więc bardzo szybko robi się jak taki papierek, więc bardzo łatwo ją rozciągnąć i tutaj stworzyć zmarszczki. Więc my musimy uważać na tą okolicę. Trzymamy wewnętrzny kącik oka i bardzo delikatnie przesuwam Gua Sha Do tego dokładam palec. Palec trzyma miejsce, w którym jest Gua Sha. Przesuwam o pół centymetra dalej Gua Shę i znowu dokładam palec. I tak aż do skroni. W ten sposób będziecie mieć pewność, że tej skóry nie rozciągniemy. Ja nie pracuję takim jednostajnym, jednym ruchem pod okiem, dlatego że wiem, że w rezultacie masażu, który będę wykonywać regularnie, mogę spowodować rozciągnięcie tej skóry. Ok, i ostatni raz. Tutaj też tą ilość dostosowujemy do swojego problemu. Następnie przechodzimy na górną część mięśnia okrężnego oka. Tutaj będziemy działać też, zapobiegać opadającej powiece bądź redukować opadanie tej powieki. Ja zawsze sobie wybieram najbardziej wystającą część serduszka. Znowu muszę trzymać tą okolicę wewnętrznego kącika oka, żeby nie rozciągać skóry. I pracuję już ruchem jednostajnym na okolicy łuku brwiowego. Nie pracujemy na brwiach, pracujemy dosłownie pod linią brwi, dlatego że jakbyśmy wykonywały ten masaż regularnie, czyli 2-3 razy w tygodniu, mogłybyśmy wytrzeć sobie w rezultacie włoski na brwiach, czego oczywiście nie chcemy. Ta okolica może Was boleć, jeśli są w tej okolicy, w tym miejscu zastoje limfatyczne. Ola, czy boli Cię to, co teraz robię?
Troszkę tak.
Troszkę tak. Zwykle jak zaczynamy przygodę z Gua Sha, jak zwykle jak zaczynamy przygodę z drenażem limfatycznym, właśnie z udrażnianiem węzłów chłonnych, wtedy no stety, niestety ten układ oczyszcza się. My mamy w sobie po prostu skumulowane te treści i musimy się ich pozbyć. No, w ten sposób się pozbywamy, więc po kilku masażach z pewnością już nie będziesz odczuwać dolegliwości takich dyskomfortowych. To nie jest jakoś bardzo bolesne, ale może spowodować dyskomfort, więc się nie zrażajcie. Na pewno Wam to przejdzie przy regularnym stosowaniu. Ok, pracujemy sobie tylko tutaj na tej okolicy, pod linią brwi, na łuku brwiowym. Nie dotykamy oczywiście powieki ruchomej, gałka oczna jest bardzo delikatna i nie dałoby rady jej tutaj masować.
Ok. Następnie przechodzimy do okolicy kurzych łapek. Tutaj będą powstawać w przyszłości bądź nie. Jak będzie Ola stosować prewencyjnie masaż, to na pewno długo, długo później. Zmarszczki mimiczne. Zmarszczki mimiczne, nasze kurze łapki to są najpiękniejsze zmarszczki, ale oczywiście też nie bardzo chcemy je mieć. One będą z reguły występować w różnych kierunkach. Czasami idą do góry, czasami tutaj prosto, czasami idą w dół, w zależności jak mamy skonstruowaną anatomię oka. I w jaki sposób będziemy chciały się ich pozbyć bądź zapobiegać? Trzymam sobie dłonią, tutaj skórę podciągam w górę, aby nie rozciągać tej skóry. Następnie całą płytką pracuję w różnych kierunkach, rozciągając ten mięsień, który kurczy się pod wpływem śmiechu, pod wpływem takiego zoomowania, jak czegoś nie widzimy z daleka. Jeśli ktoś ma problemy ze wzrokiem, niewidzeniem z daleka, to wie dobrze, że wtedy próbujemy coś zobaczyć, próbując zobaczyć coś z daleka, mrużymy oczy i wtedy ten mięsień okrężny oka też się obkurcza, co powoduje również opadającą powiekę. A my chcemy, żeby oko było większe, żeby było świeże. W ten sposób też zyskuje młody wygląd. Mamy już opracowane oko tak naprawdę z każdej strony, dolna część, górna i kurze łapki.